Gdyby to była muzyczna lista przebojów, powiedziałbym: przed Państwem gorąca nowość. Przemysław Wilczyński, debiutant, wkracza na scenę polskiego kryminału i możemy powiedzieć, że wkracza z przytupem. Jego debiutancka powieść Malarz obłędu będzie jesiennym hitem. Nie przez przypadek lektury obowiązkowe zawitały dzisiaj do Raciborza, bo właśnie w Raciborzu toczy się akcja tej powieści kryminalnej. Młody dziennikarz marzący o sławie i bogactwie otrzymuje od losu życiową szansę. Właściciel dużego wydawnictwa zainteresowany jest wydaniem biografii seryjnego mordercy i gwałciciela osadzonego w zakładzie karnym w Raciborzu. Przestępca nosi ksywę Malarz, bo na ciałach swoich trzynastu ofiar wycinał krwawy wzór. Wydawca kładzie na stole zaliczkę, wobec której autor nie może przejść obojętnie. Chodzi o dwadzieścia tysięcy złotych oraz obietnicę bardzo wysokiego procentu ze sprzedaży pojedynczego egzemplarza. Jan Kowalski, czyli dziennikarz, nawiązuje kontakt z przestępcą. Liczy, że wydanie książki przyniesie mu uznanie w całym środowisku. Jednak zaraz po pierwszym spotkaniu w zakładzie karnym zostaje zgwałcona żona pisarza. Zastanawia się, czy to przypadek, czy może macki mordercy sięgają daleko poza mury zakładu karnego w Raciborzu. Główny bohater ma coraz więcej wątpliwości, zastanawia się, czy dokończyć pisanie tej książki, ale okazuje się, że zabrnął już tak daleko, że wycofanie się jest niemożliwe. Co jak co, ale wobec tej premiery nie mogą Państwo przejść obojętnie. I już zupełnie na koniec, jeżeli mają ochotę spotkać się Państwo z autorem, to wydawnictwo Sonia Draga organizuje spotkanie autorskie dwudziestego czwartego września o godzinie osiemnastej w Katowicach, Centrum na Mariackiej, ulica Mariacka dziesięć. Wstęp oczywiście bezpłatny.